Tutaj zakopane, zakopane w jutrze, bo tutaj pojutrze nie będzie już trudniej, że to wszystko niczym tutaj wszystko w urnie, jak to w pył, tutaj jak grabarz, tutaj jak to grabia, tutaj, że to albo twoja sprawa, nie twoja, tutaj wszystko w wybojach, między tutaj różnice, bo widzę tutaj od czego tutaj tego zacząć, że to jak rozpocząć, tutaj tylko na trze, tutaj, że to na flow, na szczo, tutaj naszło, bo kiedy to zamknąć, zamknąć, to te drzwi, to pęka, gdzie to nie udręka, nie w grobie zakopane, wszystko to przełamie, przełamie te słabości, bo się drabie. Tutaj mam to dryk, do tego poszło mi to w tryb, taki, że to bryk, tutaj, że to wija, tutaj, że to zwłoki, tutaj nie zakopać sobie, wszystko to ofiary, to nie czary, że to na to myśli ten szary. Tutaj przez pocisk, odcisk na dłoni, tutaj przez łopaty w ręce, że to trzymałeś, zakopałeś i nic więcej, że to więcej. Tutaj trupów, że to wychodzi to wszystko niczym osłupień, tutaj w osłupieniu, to stojąc, nie stojąc w miejscu, że to wszystko jak na wejściu, to było pojęcie, jaki tutaj szczegół, jak to zakopane i to wszystko niczym ten. Tempa nie brakuje, jak to wszystko niczym sens, sens, tutaj się odczuje, się odczuje na skórze. Wiem, że się to zrywa, zrywa czasem mięga, tutaj, że to zmienna, niezmienna kolebka, więcej, tutaj, że to wiercem, że to wszystko potwierdzę, własnym tutaj głosie, niczym grabarz, że to wszystko, jak to, tak, od tego, jak to się to wprawia, dobrze tyk, cyk i znowu pykło, że to śrub, szybciej niż byś myślał, że to wszystko to przelewa cud fakt, jak to wyjdzie z głowy czar, tutaj nie, nie zakopane, że to wszystko niczym tutaj rozeznaniem, rozeznanie trzeba mieć do tego natarcie, że to wszystko, bo mam swoje tutaj natarcie, do tego werwę i nie zrobię tak, że wcale, że nie przerwę, że to wszystko to rezerwa, bo to wszystko to jeszcze tutaj mam chwilę, by zakopać, zakopać to w dołka, dołka, to psychicznego się tutaj kopać, właśnie tutaj wydostać, wydołać, zdołać, zdołać to utrzymać, udołać to w rękach, że to wszystko niczym tutaj szczegół, tutaj nie udręka, kiedy w szumie, tutaj szumie, nie rozumie wielu, tutaj nie rysuję, że to pyt, Tryb to piszę, tutaj nie piszę wcale, bo to ciszę, to przerywam, kiedy rytmicznie wokal wychodzi, bo to wcale potok się nie błądzi, tutaj jak grabarzem, życie jak zakopie, zakopie to wszystko, niczym topie, gopie, tutaj, że to gdzieś odbija się, tutaj jak topiam, tutaj, że to zapciem, tutaj, że to zamknę za sobą. Tutaj co ofiara, tutaj jaka szara, jaki odcisk na dłoni, życia tutaj nie ma zbronić, jaki tu posłownie, słownie, co zrobić, tutaj nie dostać się na to, na krzyk i to taszczyć się przez to, że tu przy grobie stojąc i to cień, cień, kolejny dzień, to przemijam, to wspominam, ile bywa, ile to zakopać, ile to nie zdołasz, nie udołać, to utrzymać, jak to w rękach, co wyrywa, co cię zrywa, co tutaj taki szok, że tutaj po mnie coś pozostanie, kiedy tak się porwie, porwie, tak po prostu, że to rozwój, jest to pozwól, tylko na to, nie zakopać się, życie warto, warto wejść w to, choćby tutaj było tak, że nie da się.